Cześć wszystkim! Dzisiejszy materiał rozpoczyna nową serię filmów o jednej z najlepszych konsol przenośnych, jakie mogły trafić w ręce graczy, a PlayStation Portable zdecydowanie taką konsolą jest. Pokażę, w jaki sposób zaktualizować firmware PSP do ostatniego update'u 6.61, a także skąd możemy pobrać pewne oprogramowanie, ponieważ na oficjalnych stronach Sony próżno szukać softu do PSP. Jedyne, co potrzebujemy do wykonania aktualizacji, to karta pamięci Memory Stick Pro Duo lub karta microSD z adapterem Memory Stick Pro Duo, kabel USB do połączenia konsoli z komputerem lub czytnik kart pamięci, który obsługuje Memory Stick. Jeżeli posiadamy PSP Go, wystarczy sam kabel USB, ponieważ firmware zgramy do pamięci wewnętrznej. Mamy dwa rodzaje softu, jeden dla konsol serii 1000, 2000, 3000 oraz Street, drugi natomiast przeznaczony jest do modelu Go. W każdej serii konsol aktualizacja przebiega w bardzo podobny sposób, z tą różnicą, że na pamięć wrzucamy update dla odpowiedniego modelu. Zalecam odpowiednio wcześniej naładować baterię PSP na 100%, a podczas samej aktualizacji konsola powinna być podłączona do prądu. Pokażę jeszcze, że na moim PSP aktualnie mam firmware 6.60. Przechodzę do komputera i zabieram się do roboty. Ze strony GBATEMP pobieram firmware 6.61 dla obu wersji konsol. Link do pobrania zamieszczę w opisie pod filmem. W zależności od tego, jaką konsolę posiadasz, wybierz odpowiedni firmware i pobierz go na komputer. Po rozpakowaniu archiwum z firmwarem możemy podłączyć PSP do peceta. Otwieram folder z oprogramowaniem dla modelu Go i kopiuję folder PSP do pamięci wewnętrznej konsoli. Jeżeli masz model 1000, 2000, 3000 lub Street, skopiuj folder PSP z właściwym firmwarem do folderu głównego karty pamięci. Aktualizacja została skopiowana. Otwieram folder PSP, następnie Game i w folderze Update znajduje się plik eboot.pbp z firmwarem 6.61. Możemy odłączyć PSP lub kartę pamięci od komputera, następnie uruchamiamy konsolę i w zakładce Game, w zależności na co zgrywaliśmy plik, widoczny będzie update firmware'u. Przechodzę na kamerę, PSP Go dzieli port zasilania z wyjściem wideo. Klikamy X i rozpoczynamy aktualizację.
Wybieramy Start, przechodzimy w prawo i dajemy Akceptuj. Cierpliwie czekamy na zakończenie aktualizacji. Nastąpił reset konsoli, ponieważ aktualizacja zakończyła się sukcesem. Firmware 6.61 został zainstalowany. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. W kolejnym filmie pokażę, jak zainstalować stały custom firmware na PSP z softem 6.61. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!